Proszę zobaczyć, co to jest. Coż to tutaj jest? Kurczę. Weszliśmy do lasu i już coś jest. Proszę. O. Ciach, ten taki troszeczkę. I jeszcze jeden. Nieźle. Minuta w lesie. Zobaczymy, co dalej będzie. I tu są jeszcze. O, widzisz. No i jeszcze następne. I co my tu widzimy? Proszę. O, ciach. Co to jest? To są, proszę Państwa, koźlarki grabowe w lesie pod grabami. Słuchajcie, tu jest dużo grabów. O, to wszystko tu to są graby. I w takich miejscach właśnie można ten grzybek napotkać. Nie jest to jakiś bardzo poszukiwany, ale powiem szczerze, że na potrawkę, na ciepło takie grzybki bardzo dobre. Ale oczywiście musimy być pewni, że to na pewno te. No tutaj nie ma wątpliwości. Trzon taki charakterystyczny z takim szarym takim nalotem. Ciemny kapelusz. No i oczywiście rurki pod kapeluszem. Hymenofor rurkowy oczywiście. No jesteśmy pod grabem. I jeszcze jeden koźlarek grabowy. Tutaj taki starszy egzemplarz o ciemniejszym kapeluszu. Tutaj też mamy ten trzon charakterystyczny. No i tutaj hymenofor rurki, jak widać. No to już jest taki no, suchy, starszy owocnik. Tak, no ale to miejsce jest dość niezawodne. Chociaż nie co roku tu znajdujemy, ale już nie pierwszy raz w tym miejscu koźlarze grabowe, czy też koźlarki, jak to się powinno mówić, występują. No troszeczkę ich jest dzisiaj. Kolejne koźlarki grabowe. One niekiedy te kapelusze mają takie zmienne kolorystycznie. Raz jaśniejszy brąz, raz ciemniejszy. No te są troszkę ciemniejsze. No trzon wykazuje, faktura trzonu jest zwykle mniej zmienna, tak, niż tutaj kolor tych kapeluszy. O. No i mamy kolejne. Koźlarek grabowy.